Dobra, Sphinx, możesz się przywitać ładnie. Halo.
Siemanko, witam w mojej kuchni.
Halo Karinka, też się możesz przywitać, bo to będzie ładny opening wtedy. Więc otwieramy
Hej, a gdzie mam się przywitać, bo nie słyszałam?
sobie dzisiaj 10 paczek bądź case'ów.
Ach, otwierasz.
Z poprzednich poleciało mi gówno. Mam jeszcze 10 do otwarcia. A, projekt Yasuo, skin shard, nie? Dobra, lecimy dalej, nie? Mam nadzieję, że mi dropnie jakiś gem. Bo z 10 gemów może być ta fajna Anka. Zaraz tutaj pokażę. Cyk, cyk. Niestety mam jeden. Ciekawe, jak to można dropnąć jeszcze, nie? Dobra, jazda z case'ami. Szkoda, że dropią czempiony jeszcze, nie? Ogólnie. O, Lucian. Ten system niedługo wyszedł, a już 3 koła RPG-ów straciłem na to. Ach, Morgana. Ciekawa jaka jest zależność właśnie od tych shardów. Nie, mam dwa już, ej. Dobra, nice. Garen. Trzymam? Nie, dwa. No to się pojawiło prędzej. To już kiedy przed otwarciem case'a można powiedzieć, że chesta. <clears throat> Można powiedzieć, że się widzi, kiedy się dostaje tego gema. Ale się szybko to robi przynajmniej, nie? A w CS-ie to tak wiesz, czekasz, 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 ta ruletka jest Sphinx, nie?
Nie musisz czekać.
Ale lepiej. Bo potem cię oszukają. Przeskoczy.
A tam.
No, Primal Udyr. Powiem tak, no, dużo ludzi topi kasy na to, nie? Wiktor, no dobra. Mam dwa shardy. Dobra, weźmiemy to na esencję wszystko. Przerobimy. A co mogę z tymi esencjami zrobić? Są niebieskie esencje na czempiony chyba. I są jeszcze jakieś te esencje na kosmetyki, w sensie na kosmetyczne te, jak wardy bądź skiny. Jak mi się zdaje, tak to wygląda. To? Można wypożyczyć skina też na 7 dni, to też jest śmieszne.
A to mogę ten? O. Te skiny, które mnie nie interesują, na przykład które mi dropły z tych chestów, z tych skrzynek. Na przykład mam tutaj All-Star Nidale, którą już mam, nie? Mogę ją zamienić w te pomarańczowe esencje. I te inne skiny, które mi się nie podobają, na przykład ta Nidalkę, to też chyba ją mam, albo jej nie podoba mi się. To mogę sobie potem zamienić jakiś skin na permanentny i wtedy mi to taniej na przykład wyjdzie. A mogę sobie jeszcze nawet, widzę, wypożyczyć skina na 7 dni, żeby sprawdzić, czy on mi się podoba. To jest też dość dziwne, ale fajnie, że dropią te skiny te, które są w ogóle jeszcze, których nie ma w sklepie. To jest dość spoko. Dobra, to jeszcze raz kupię sobie te RPki, znaczy te nie RPki, tylko te chesty.
To ja mam suchara. Co różni czarnego od harcerza?
Czekaj chwilę, no.
Harcerz wychodzi z obozu. Kappa.
<laughs> Nie śmiesz. Dobra, otwieram jeszcze. Wow! Legendarna Kyle. Ciekawe, ile ona kosztuje. Jak fajnie wygląda w ogóle.
Dostałam ametystową Aszkę.
Ale nie dostałaś jej, tylko możesz ją zamienić.
Grubo.
Chociaż możesz ją zamienić, bo ona dość tania będzie i bardzo fajna jest. Ciekawe, czy jest pokazane, że mam tego skina już ogólnie. A jest, Ownet w prawym górnym, to spoko. To nie trzeba sprawdzać. Owned. Owned. Żeby nie było. Dobra, kaktus jest dość spoko. Wow, ward skin. Bardzo ładny. Spektakularna Sivir. Ona nie jest w sklepie, nie? Halo, Karina? Pamiętasz tą Sivir? Taką Ksenę tą, wojowniczkę? Ona chyba nie jest w sklepie, nie?
Jest.
Jest? Za ile ona jest?
Tanioszka.
Ta spektakular, tak? To której nie ma? A, tej takiej z tymi, z ostrzami. Rumble. To dupy jest ogólnie to, że dropią mi w ogóle ten Champion Shardy, nie? To jest słabe. Ja nie potrzebuję Champion Shardów, bo mam wszystkie czempiony. I to powinno być pod uwagę brane. Tak moje. Dobra. Mam 3 gemy na 10, żeby mieć Ankę. Powiem tak, no nie jest kolorowo, ale mogło być gorzej. Z tymi złotymi, niebieskimi esencjami nic nie zrobię. Mogę jedynie chyba czempiona sobie kupić za to. Dobra. Desymeltujemy.
Dobra, to może upgrade'uję jakiegoś sobie skina. Ile potrzebuję na tą tom? No dobra. 1600? 1500 na legendarną Kayle, nie? Mam 1348. TF-a mam, więc od razu z buta go wyłączamy. I stać mnie jeszcze? Powinno mnie stać. No i nice. I nie wiem, czy tą Kayle będę grał, ale niech będzie. <laughs> Inne skiny mnie to za bardzo nie interesują. Udyra tego Profesor Rajza nie ma, nie? W sklepie chyba.
Nie.
Nie ma, nie? No dobra. No to upgrade'uję sobie na tą legendarną Kayle, bo fajnie wygląda. No i nice. I mam legendarnego skina za <laughs> jedynie 5000 RP-ków. <laughs> Azira nie chcę. To też disenchantuję. Dość dużo za te skiny idzie, które ci się nie podobają na przykład, nie? Udyra mam, nie? Taki Udyr, który kosztuje 500 ileś RP. Nie, on 1000 kosztuje. Dostaje się 325 tych pomarańczowych śmiesznych shardów. Esencji znaczy. Ty, ta Sivir to wcale nie tanioszka, nie? Bo ona kosztuje 975. Legacy skin, ej, jej nie ma do kupienia. Skoro jest to Legacy skin. Tego Wiktora mam, więc tak czy siak z puta leci. Nie mam żadnego skina do Riven, a ten jest dość tani, więc sobie też upgrade'uję. No, a resztę można sobie przetopić, nie? Oprócz tej Sivir, może zostawię sobie ją jeszcze. Garen jest do dupy. Blitz też jest do dupy, policjant. Yasuo mam lepszego. Tego też mam. Kartusa, ale dużo esencji mam. Już znowu mnie stać na jakiegoś skina za free, nie? Nie wiem, jaka jest zależność ogólnie. No, to wypada losowo w tych chestach.
No dobra. Więc podsumowując, 3 gemstone'y można zamienić into w skrzynkę z kluczem, bądź Ankę, która jest hextechowa. Tylko trzeba mieć 10, ale nie wiem, ile bym musiał tych chestów jeszcze otworzyć, żeby mieć 10 gemów. Mam tylko 3, a otworzyłem 30 chyba skrzynek? Albo 35? No to tak trochę słabo. Dlatego się nie dziwię, że ona jest trochę rare. No ale <laughs> nie ma jak to ten. Jak to się poświęcać. Tak samo jak na Riven. Niektórzy kupili sobie Riven za 975, a teraz kosztuje po 100 dolarów, nie? Takie konta. Dobry był biznes, nie? Sphinx. Zrobić tak sobie i potem sprzedać.
Zajebisty.
No, to dobra. To starczy tego otwierania. Spłukałem się ze wszystkich RP-ków normalnie, nie? Smutek. A odblokowałem tylko 2 skiny. Ale dość drogie. No.
Microphone muted.
Więc dziękuję wszystkim za oglądanie. Pozdrawiam. Zapraszam na fanpage i do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Cześć.